Życzę Wam, wspaniali nasi goście, żeby Człuchów zapamiętać na zawsze i na długo, wracać tutaj do nas na następne turnieje. Życzę Wam wszelkiej pomyślności i naprawdę wspaniałego poziomu. Natomiast chciałbym bardzo, żeby ten finał europejskiej koszykówki klubowej został otwarty, co czynię w tej chwili, życząc wszystkiego najlepszego.
Musi być switch. A wie jak to ten wielki dom.
Drużyna Bartłomieja Perzanowskiego staje przed niesamowitą szansą, aby jako pierwsza kadra męska awansować do superfinału EYBL.
Szanowni Państwo, Człuchów był przez kilka dni praktycznie kolebką koszykówki i to europejskiej, stojącej na bardzo wysokim poziomie. Rozgrywano u nas superfinał koszykówki klubowej europejskiej, w której drużyny z Łotwy, Litwy, Estonii praktycznie były bardzo groźne dla naszych reprezentantów, dla drużyny Pomorza.
Pomorze okazało się najlepsze, wygrało ten superfinał. Gratulacje ogromne. Myślę, że my jako gospodarze spełniliśmy wszystkie wymagania, które stawiał przed nami organizator. Dlatego dziękując organizatorom, dziękując wszystkim zawodnikom, drużynom, praktycznie kibicom, jesteśmy gotowi do następnych organizacji każdego finału czy każdej imprezy z koszykówką u nas w Człuchowie. Dziękuję bardzo. To był wspaniały dzień i wspaniały okres dla koszykówki, którą Człuchów również kocha.
Myślę, że zagraliśmy dobre zawody. Graliśmy bardzo zespołowo, było dużo pasów. Wszyscy pozdobywali w miarę równo punktów. Ostatni mecz był bardzo wyrównany. Uciekliśmy na 7 punktów i później nas zespół z Rygi dogonił, ale na szczęście się wybyliśmy i wygraliśmy 7 punktami. Zdobyłem tytuł MVP i bardzo się z tego cieszę. Pozdrawiam babcię.
W bieżącym sezonie miałem zaszczyt i szczęście prowadzić kadrę Pomorza 2000. Okazało się, że trafiłem na wspaniałą grupę ludzi. Po pierwsze chłopaków, których mam w zespole i chciałem im serdecznie podziękować, bo przez całe 18 spotkań EYBL-a, przez całe te kilkanaście treningów, które razem, czy kilkadziesiąt treningów, które razem odbyliśmy, nie było ani jednej minuty, z której mógłbym być niezadowolony. Chcę przede wszystkim pogratulować ich trenerom klubowym. To jest trenerowi Chiołkowskiemu z Sopotu, trenerowi Kolce z Sierakowic, trenerom Krzyśkom Piątkowskiemu i Biesiadzie ze Starogardu Gdańskiego, trenerce Ance Babickiej i innym trenerom z Kwidzyna, którzy też tutaj dostarczyli zawodników do kadry, trenerowi Czarnych Słupsk Robertowi Kozłowiczowi, a także trenerów z Gdyni Artura Dajosa i Zbyszka Balińskiego. Chcę podziękować mojemu sztabowi szkoleniowemu. Dostałem pełną swobodę w dobraniu sobie trenerów i okazało się, że każdy strzał był strzałem w dziesiątkę. Trenerka Alicja Albecka, która przygotowała fizycznie chłopaków i zawsze mogłem na nią liczyć, oraz trener Mateusz Powązka, Kamil Leśniewski, którzy wykonali kawał czarnej, czarnej roboty. Generalnie odciążyli, ta trójka bardzo odciążyła mi głowę, ja mogłem po prostu tylko podejmować tutaj decyzje. Także życzę każdemu trenerowi pracy z takimi ludźmi i w takich warunkach. Warunki, które stworzył mi związek do pracy z tą kadrą, też były fantastyczne. Także dużo szczęścia w tym wszystkim, dużo ludzi wokół, a tak naprawdę te wszystkie wymienione przeze mnie osoby przyczyniły się do tego, że dzisiaj możemy świętować po raz pierwszy w historii zwycięstwo męskiej drużyny.